Siemaneczko widzowie, jesteśmy dzisiaj w grze Tęczowi Przyjaciele i będziemy grać sobie, bo to jest bardzo popularna gra na Robloxie. Właśnie teraz dołączam. Dawno nie było Robloxa, bo nie mogłem się zalogować i musiałam zainstalować, więc zainstalowałem. Wybieramy się na wycieczkę. Zabieramy ciocię w teczkę. A ciocia Fiku Miku nasikała na patyku. Tu, tu, tu. Takie ładuje się, gotowe już. O dwunastu graczy będzie grać w Tęczowi Przyjaciele. Kucamy, ku, kuc, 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 kuc. Kucamy. Ja klikam w to, bo mi się lepiej klika niż na C. Bo tak to... O. Dziwny świat. A jak chcecie, mogę zagrać w drugą część, bo widzę, że fan stworzył drugą część, która się odbywa w Wesołym Miasteczku, bo oglądałem już takie rzeczy. Tam w dziwnym świecie się odbywa. Łe, mnie nie zabiera. A ciekawe, o co znaczy, że zabiera kogoś. Bo mnie raz zabrało i nic nie oznaczało. No to byłem. O, skłócamy klocki. O nie, wszystkie klocki się przewaliły. Moje bloki się przewróciły. I po całej mapie niby latały se. Co nie, widzowie? Latały. Kiedy rundka? A teraz rundka. Ej! Czemu ja się tak zrobię? Ja nic. Ja idę do teatru. Tak, mam klocek. Ja, łe. Ja już go nie wezmę. Mam nadzieję, że w teatrze jest. Ja biorę. Nie no, gość go zabrał. Ja idę od razu oddać. Plus dziesięć monet. A co tam jest Reni? O nie. Mnie już wyruszył.
Bo bym jego na drodze nie spotkał. Bo były też takie przypadki. Takie on mnie od razu zje. To już nigdy nie gram w tą grę. No nie, no żartowałem, będę grać. O nie, słyszę tu. Nie, ktoś już jest w tej sz- O, tu będzie jeszcze ten. Ej, to ślepy. Myślałam, myślałam, że to ślepy zaułek. Idę za tym gościem, bo on widzę, że ogarnia. Czemu nie idzie? Aby nie było klocka. Ej, ja nie byłem gdzie ten pomarańczowy nigdy. O, już złapali kogoś kolejnego. A, ja chcę wyjść. Ej, ale nie ma oranża. I właśnie karmy nie ma. Jeszcze nigdy jeszcze nie znalazłem karmy. A grałem już w Rainbow Friends. Dobra, ja całą rundę będę chyba siedzieć. Sobie w szafce. Ej, ale ja się przestraszyłem, że niby... Ej, Rainbow Friends mnie goni? Taki, taki błąd. O, ja nie wiem, gdzie idę. Ej, ja jeszcze nigdy tu nie byłem. Ja wiem, gdzie to jest, bo ja... A jeszcze nigdy tu nie byłem. Wiem tam. O tu. A! Tu się rodzi killer. Chyba. Tak, i tu jest to losowanie takie, że będzie killerem. W Minecrafcie taka mapa jest. Chociaż nie mam Minecrafta, ale oglądałem. Ej, ale jest... No! Wszystkie bloki są. Ja znalazłem tylko dwa i mam już sześćdziesiąt monet. To ja chcę... Ej! No i ja zbieram na to pudełko. O, zielony się obudził. Zielony jest... Słyszy tylko, a nie widzi.
Dobra, trochę potrzebuję tego na. A kto odpadł? O nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ośmiu nas jest. Ja idę na zielone łóżko. Bo zielone. Oj, wpiszcie sobie Maciuś Mielony, to jest bardzo fajny kanał i ja od... Jak on skoczył? Ja utknąłem tu. Nie. Ha. Ty, co to? Co się święto? Wygląda na to, że Green się obudził. Myślę, że filmi tamtą. Dobra, trzeba. Ślepy, wiem. Ale widzi! To problem już jest. Wi- Ale nie... No, jest ślepy i nie widzi, tam było napis. To jest ślepy, widzi czy nie widzi. O, dobrze, że nie ma tego z wentów. Bo ja nie lubię praktycznie tego z wentów. Ej, bo ja zapomniałam, że tu trzeba zbierać klocki. A tu nigdy nie byłem. Aha, prysznice są tu. I nie ma klocka. A! Chowam się w pudełko. Jak się wystraszyłem. Jak się wystraszyłem. Także on już mnie wie. Sprawdzamy, czy on nie ma tam. Mam nadzieję, że on sobie gdzieś poszedł, bo ja się boję. O nie, słyszę kogoś. On... O nie. Green tu jest. O nie. Ale dobrze, że pomarańczowego jeszcze nie ma. Bo wiecie, że w trzeciej rundce jest pomarańczowy i jeszcze ten z wentów. Jest najgorsza. A tu goście jest. A ja idę się chować do szafki. Ej, już mamy osiem karm znalezionych, to ja... Nie. To ja chyba dzisiaj nie znajdę ani jednej. Co? Dwie karmy znalazłem. Oj, Gabryś, nie mówi się takich rzeczy, że się nie znajdzie. Bo ja znalazłem dziewięć, będziemy mieli dziesięć karm, to ja biegnę. Do teatru, ale... No nie, bo zielony jest w teatrze, to mi nie pasuje. Ja to wiem. A! Zielony!
O nie, zielony za mną jest. Zielony tam jest. Musimy iść jakimś okręż... Musimy iść tą drogą. Czyli okrężną, tak zwaną. Nie, tu jest zielony! Ej, bo ja się boję, że ja zginę. To jest straszna gra teraz. Kiedyś nie była taka straszna. O nie, słyszę. A bo to jakiś... Bo to był człowiek za mną wtedy. Jeszcze trzy tylko. Ja się boję. Naprawdę, ludzie, ja się boję. Szkoda, że do wody nie da się wpaść. Orange, orange. A! Nie wie! Jeszcze ślepym w zaułku! Nie udało nam się dzisiaj tego przejść. Chcę się odrodzić. Będziemy oglądać. Ej, co ludzie? Ej. Ja w ostatniej chwili. Dobra, widzowie. Wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie, żebym w kolejnej grze wygrał tą gierkę, to zostawiajcie łapy do góry i subskrybujcie ten kanał, bo zginąłem. Ej, gdzie ja jestem? Nie. Jestem... A, ja jestem w jakimś czarnym pokoju. Byłem. Dziś o, jest ostatnia noc. Dobra. Nara.